Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32.
25 maja wybieraliśmy naszych przedstawicieli do Europarlamentu. Do rozdania było 51 mandatów w całej Polsce. Oto jak przebiegało głosowanie w Kraśniku i powiecie kraśnickim. Frekwencja nie zachwyciła. Wyniosła ona w powiecie kraśnickim 23,46%. Z naszą kamerą odwiedziliśmy komisję wyborczą nr 15, mieszczącą się w budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kraśniku Starym.
Na godzinę 13 w komisji numer 15 na ulicy Koszarowej frekwencja wynosi 13%. Myślę, że ona nie przekroczy 20%, a jeśli nawet to w niewielkim jakimś stopniu. Nie było żadnych incydentów, głosowanie odbywa się bardzo spokojnie. Jedyna uwaga, która się powtarza bardzo często, odnosi się do obszerności druku, który wynosi 10 stron, na każdej stronie odrębnie każdy komitet wyborczy. Jest pytanie, ile X-ów i dlaczego tak obszerny dokument.
Jak powiedział nam przewodniczący, najwięcej problemów może sprawić komisji policzenie głosów.
Problem będzie polegał później na sprawdzeniu karty do głosowania w takiej liczbie stron, dlatego że ważność głosu może być tylko w takim przypadku, jeśli jeden X bądź więcej X-ów dotyczy jednego komitetu wyborczego. Ale w przypadku większej liczby X-ów dla jednego komitetu wyborczego głos ważny zalicza się temu kandydatowi, który jest najwyżej na danej liście wyborczej. Natomiast dwa X-y bądź więcej X-ów na różne komitety wyborcze powodują nieważność oddania takiego głosu. I to jest jedna z większych komplikacji, z którą mogą się spotkać wyborcy.
To było 25 maja. Przejdźmy więc do wyników głosowania. Otóż w mieście najwięcej głosów, 1691, zdobył Mirosław Piotrowski z PiS. Z tej samej listy startował również wiceburmistrz Jarosław Stawiarski, który zdobył w Kraśniku 1118 głosów. Nie jest to wynik zatrważający, biorąc pod uwagę chociażby fakt, że przecież jest on znany wszystkim mieszkańcom. Natomiast pan Piotrowski, który z Kraśnikiem nie ma nic wspólnego, robi lepszy wynik niż rodowity kraśniczanin. Trzecie miejsce na liście PiS zajął Waldemar Paruch, zdobywając 571 głosów. Ogólnie Prawo i Sprawiedliwość zdobyło 44,97% głosów. Drugie miejsce zajęła Platforma Obywatelska, zdobywając 18,87% głosów. Głosy na tej liście rozłożyły się następująco. Michał Kamiński zdobył 793 głosy, Monika Lipińska 347, natomiast Krzysztof Grabczuk 162.
Trzecią siłą w Kraśniku okazał się PSL, który zdobył 10,83%. Najwięcej głosów zdobył Krzysztof Hetman, bo aż 629. Druga była Genowefa Tokarska, zdobywając 96 głosów, a trzeci był Józef Zając, zdobywając 62 głosy. Podsumowując, województwo lubelskie wywalczyło dwa mandaty. Naszymi przedstawicielami w Europarlamencie będą Mirosław Piotrowski z PiS i Krzysztof Hetman z PSL.